Hej, ona. Żyją daleko od siebie, ja to dla mnie ona. Ona jest zawsze zamknięta i dziwnie nieokreślona. Zawsze za mało szczęśliwa, by chociaż spojrzeć na kwiaty, by boso wejść między ciernie, zawsze za mało w rozpaczy. Zbyt żywa, by grób jej kopać, zbyt martwa, by była żywa. I chociaż na pewno istnieje, zawsze za mało prawdziwa. Tak kocham rzeczy nieważne, bo muszą w końcu mi pomóc. Zbyt dziwna, by wyjść do ludzi, zbyt w normie, by zostać w domu. I zawsze wzrok swój odwracam, gdy nie chcę wody jej podać, bo jest za mało w gorączce, bo jej nie wolno chorować. Zdaje się cierpi w swym cieniu, zbyt mrocznym, by być bezpiecznym, ale zbyt jasnym, by nazwać go wielkim złem ostatecznym. Kiedy się do niej odzywam, mówię, musisz wytrzymać. Moją szaloną opowieść o nowych narodzinach. Mistrzyni tortur. Mistrzyni tortur, bólu znawczyni, resztek nadziei swej zabójczyni. Koniec wieszcząca już na początku, żadnej słabości nie robiąc wyjątku. Co jasne zgasi, rozdmucha ciemność, obetnie skrzydła, pochwyci świętość. Myśli upadną, wijąc się z bólu, uczucia straszne przyprą do muru. Ona przywiedzie wrogie oddziały, co rujnując będą się śmiały. Zniszczy zbezcześci to, co zastanie, ale wycofa się, nim się złamie.